Chyba coś dzisiaj mam. Duch, ale heca. Uwaga. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. O, kura. Uwaga. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. Aż! Kwiatek. Uwaga, uwaga, uwaga. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. Dom, dom. Uhuhu, zobaczmy jeszcze, co tam jest. Hu, hu, hu. Duchu, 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 pokaż, co masz w brzuchu. Mucha, mucha, hucha, hucha, wpadła tutaj mucha, wpadła tam do brzucha, taka wstrętna mucha. Mucha. Mm. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. O, jak wącha. O, chodź, piesku, chodź, chodź. Chodź, piesku, chodź. Hał, hał, hał. O, jak szczeka. Hał, hał. Ło. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. Brrr, pip. Brrr, pip. Auto. Auto. Uuu. Brrr, pip. Hmm. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. O, nie wierzę. Autobus. Brum, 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 jedzie. Nie ma. Oj, chyba wraca.
Jest. O, czy tam jeszcze coś jest w brzuchu? Oj, duchu, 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 pokaż, co masz w brzuchu. O, pff, o śmierć. O, fu. O, niedobrze mi, fuj, ble. To był but. Duchu, duchu, pokaż, co masz w brzuchu. Ostatnie coś ma? Balon, balon. Nie ma. O, o. A psio! Spadł. Pa.